Cześć, witajcie. Dojście tutaj było iście hardkorowe. Szedłem trochę dziką ścieżką z mapą turystyczną, taką przystosowaną specjalnie przez miłośników właśnie górskich przygód. I podejście tutaj było hardkorowe, naprawdę. Ale zgadnijcie, gdzie jestem i dokąd zmierzam. Dokąd zmierzam, to Wam w tej chwili nie zdradzę. Będzie to niespodzianka. Właściwie tych niespodzianek, jak się uda, będą dwie albo trzy, ale wszystko w swoim czasie. Dzisiejszy odcinek będzie taką trochę zagadką, a na tę chwilę pokażę Wam, gdzie jestem. Pamiętacie tą chatkę i zeszłoroczny wypad, nocka w chatce pod Baranią Górą. I dokładnie jestem teraz w tym samym miejscu, tylko jest pogoda inna, bo jest piękne słoneczko, a wtedy byłem na jesieni, był zupełnie inny klimat.
Ale i tak tu jest pięknie. Zresztą, co ja będę wam dużo gadał, po prostu zobaczcie. Piękny widok, który nam się tutaj rozpościera. Tutaj z tej hali. Jakże to urocze jest miejsce i piękne, naprawdę, z wspaniałymi widokami, czy to na jesieni, czy to w lato, w zimę zapewne też jest tu pięknie. Ciekawi jesteście, jak chatka wygląda w środku, czy coś się zmieniło? Bo ja jestem ciekawy, także bardzo chętnie zajrzę do środka i pokażę wam, czy coś tu się zmieniło. Także chodźmy. Tutaj mamy takie łoże. Już jest luksus, proszę Państwa. Nie to co we wczorajszym schronisku, gdzie jakieś deski były. Tu jest drugie łoże, pamiętacie? Na tym łożu właśnie spałem rok temu. Ławeczka i stoliczek, a tutaj poranna kawka była w tym miejscu. No i ten nieszczęsny piec, który nam przysporzył dużo kłopotów, <laughs> ale tego na filmie nie było. Próbowaliśmy tutaj rozpalić ogień i się nakopciło jak nie wiem co. I tutaj, jak w poprzednim schronisku, również ktoś zostawił jakieś kilka rzeczy dla w razie czego kogoś, kto będzie potrzebował pierwszej pomocy. Tu, o, jest tu coś? Chyba już się trafił taki, co potrzebował pierwszej pomocy, bo nie ma nic. Co my tu jeszcze mamy? Parasolka, chusteczki. No i tutaj też można wyjść na górę. Zobaczymy sobie. O, i góra wygląda tak. No ta chatka jest zdecydowanie w dużo lepszym stanie niż tamta poprzednia. No i tak to wygląda, moi drodzy. Rok później w tym samym miejscu, tylko w innych okolicznościach. Teraz chwila przerwy z mojej strony i ruszamy dalej w drogę. Tam byliśmy jeszcze paręnaście minut temu. A teraz jesteśmy tutaj 20 minut na szczyt Baraniej Góry.
Udało się. Udało się, moi drodzy. Punkt drugi na naszej liście dzisiejszej wędrówki został osiągnięty. To jest Barania Góra. 1220 metrów nad poziomem morza. Ta wieża została zamknięta. Nie wiem czemu, ale jestem zawiedziony, bo chciałem wam pokazać te piękne widoki, które są po mojej lewej stronie, a po waszej prawej. Byłem tu już dwa razy, pamiętacie? Pamiętacie? Kilka lat temu pierwsze nieudane wejście, drugie nieudane wejście, trzeci raz udało się, ale pogoda była słaba, wiało strasznie i widoczność była kiepska. Drugi raz było ciut lepiej, ale podobnie. A dzisiaj pogoda jest żyleta i są przepiękne widoki. Dlatego miałem nadzieję, że z tego szczytu zobaczycie. No cóż, mogę wam to tylko pokazać z tej pozycji, w której teraz stoję. Dzisiaj pogoda jest naprawdę niesamowita i widoki są najpiękniejsze, jakie tu widziałem. Będąc tu dwa razy, dzisiaj trzeci raz w takich warunkach. I moi drodzy, tutaj właśnie w tym miejscu, co miałem nadzieję będzie widać dużo lepiej z tej wieży, widać Tatry. Spróbuję wam przybliżyć. Oczywiście jakość nie będzie najlepsza, ale zobaczycie je. Tu są Tatry. No powiedzcie, czy to nie jest cud natury. No i jak już wspomniałem, to jest drugi punkt, drugi cel mojej podróży, ale zarówno pierwszy, czyli chatka pod Baranią Górą, już widzieliście. Te szczyty również widzieliście, tylko nie aż tak pięknie jak to dzisiaj. Było zamazane, było za mgłą. Dzisiaj jest naprawdę cudownie, jest się nad czym zachwycić. Moi drodzy, ale zostały mi jeszcze dwa cele do spełnienia dzisiejszego dnia. Jeden jest osiągalny jak najbardziej, drugi nie wiem, ale jak powiedziałem już wcześniej, wszystko dzisiaj jest niespodzianką. Na tę chwilę odpocznę sobie tutaj parę minut, popodziwiam te widoki i ruszamy dalej w trasę. W moim kubku turystycznym, który zakupiłem w schronisku w Dolinie Pięciu Stawów, wypijemy sobie teraz herbatkę.
Podziwiając góry beskidzkie i patrząc się na Tatry, a one się znajdują dokładnie naprzeciwko kubka. Także za Beskidy i za Tatry. Zobaczcie jeszcze, jakie szczyty widać tutaj z tego miejsca, z Baraniej Góry, co możemy zobaczyć na tę chwilę. A my musimy się już zbierać i ruszać dalej w drogę, bo czekają na nas kolejne atrakcje. O, a tam co za dziwne ptaki latają. Ale musi być fajny widok z takiej wysokości. Ale ja bym się bał. Aczkolwiek zazdroszczę im tego, co oni teraz widzą. O, tutaj można nawet spotkać rysia. Ryś euroazjatycki jest najmniejszym. Osiąga wagę do 30 kg z trzech dużych drapieżników występujących na Baraniej Górze. Większe są wilk i niedźwiedź. Rysie w przeciwieństwie do wilków prowadzą samotniczy tryb życia. Wyjątkiem są jedynie samce opiekujące się potomstwem. No nieźle. O, coś mi to przypomina. Chyba jakieś budowle z Tajlandii. Takie świątynie. Kojarzycie pewnie. Ale się komuś chciało to wszystko tutaj poukładać. Prawie na miejscu.
No i my już docieramy w końcu do miejsca, do którego dzisiaj chciałem dojść. I całe szczęście, że to już jest koniec tej drogi, bo ostatnie 3 kilometry to była jakaś porażka i tragedia. Ale o tym powiem Wam za chwilę. A teraz powiem Wam, gdzie jesteśmy. A jesteśmy dokładnie w tym miejscu. Schronisko PTTK przy Baraniej Górze. Pamiętacie, jak mówiłem Wam w kolejnych latach, że chciałem tutaj przyjść? I jaki miałem cel? Dzisiaj ten cel udało się zrealizować. Ale dwie próby, które podjąłem, aby tutaj dojść, nie doszły do skutku. A teraz chodźmy do środka i zróbmy to, o czym marzę od lat. No to wchodzimy. O, ładnie tu. Kompleks jest dzisiaj pusty z tego względu, że jest poniedziałek, więc nie ma jeszcze sezonu, ale wygląda naprawdę pięknie. Piękny, piękny kompleks, piękne rzeźbienia. I tu mamy jeszcze drugą salę, także wygląda to super. I tu mamy główne wejście. A moje marzenie, które miałem od lat, to było właśnie to, kupić ten magnes na lodówkę, aby powiesić go razem z moimi innymi magnesami. Tego akurat nie planowałem, po prostu tak wyszło. Jest mój pierwszy stempelek w mojej nowo założonej książeczce PTTK. Do tego pieczątka z tutaj tego schroniska. Niestety mamy to tylko jedno miejsce. Także moje marzenie w końcu po kilku latach zostało spełnione. Mam ten magnes, o którym marzyłem od lat, żeby tutaj przyjść.
Dwa razy się nie udało, do trzech razy sztuka. Do tego jeszcze raz książeczka PTTK. Myślałem kiedyś, że to trochę takie dziecinne i zabawne, ale ostatnio pomyślałem sobie, że fajnie byłoby mieć właśnie pieczątki z miejsc, które odwiedzam. To będzie też tego swego rodzaju pamiątka, a też dla mnie wyzwanie, ponieważ tutaj są różne schroniska, nazwy schronisk i właśnie pod tymi nazwami schronisk, tylko wy to widzicie do góry nogami, przybijamy pieczątki. Będzie to dla mnie też takie wyzwanie, żeby właśnie pójść w te miejsca i zrobić pieczątkę. Także moi drodzy, teraz chwila odpoczynku. Niestety za mną nie ma pięknego widoku. Sami zobaczcie, widok jest taki, schronisko stoi po prostu w środku lasu. Ja sobie siedzę tutaj tak na końcu tych ławek. A w nagrodę jakieś takie dziwne, niby to piwo, niby koktajl kofala. Schronisko w całej swojej okazałości wygląda tak. Wydaje mi się, że tam są miejsca noclegowe. Tutaj sobie wisi hamaczek, stoliczki, ławeczki. Tutaj mamy kolejne hamaczki. Jakaś taka budowla w kształcie piramidy. A tutaj mamy coś ciekawego. Podejdźmy tam bliżej. Aha, mamy tutaj Muzeum Turystyki Beskidu Śląskiego PTTK, ale jest chyba zamknięte z tego co widzę. Ładne okienka. Odpocząłem. Czas wracać. Jest godzina 14:37. Przede mną jeszcze około 5 godzin drogi powrotnej, więc pewnie w domu będę około 8 godziny. Co mogę powiedzieć, jeśli chodzi o to schronisko? No sami widzieliście, schronisko jest naprawdę piękne, zadbane. Z opisu, który przeczytałem, było odnawiane jakiś czas temu i naprawdę wygląda rewelacyjnie. Natomiast tam na dole nie ma żadnych widoków praktycznie. Jest położone w dość kiepskim miejscu, ponieważ gdzie siedzimy w restauracji, w środku czy na zewnątrz, nie mamy widoków na żadne szczyty. Co innego chociażby Rysianki czy z Hali Boraczej. Tam są przepiękne widoki. Tutaj niestety tego nie widać. No a druga sprawa, zejście z góry Baraniej tutaj do tego schroniska jest naprawdę tragiczne. Tragiczne. Powiem Wam szczerze, że Jest około 3 km, 2,5 km zejście w dół, które powinno być teoretycznie fajne, natomiast po drodze cały czas są kamienie, duże kamienie, które cały czas się ruszają i jak schodzimy, musimy non-stop patrzeć, gdzie stawiamy kroki. Jest to bardzo męczące, bo jest to niedługi odcinek drogi, ale bardzo, bardzo męczący. Z tego względu właśnie, jak mówię, że musimy non-stop uważać i stawiać kroczek za kroczkiem, patrząc, gdzie stąpamy. Zresztą sami zobaczcie tutaj zdjęcie, jedno zrobiłem. W niektórych miejscach ludzie, <laughs> którzy chyba tak jak ja mieli dość schodzenia po tych kamulcach non-stop w dół, zrobili takie obejścia. Też wam jedną fotkę cyknąłem, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. No bo zejście jest naprawdę koszmarne. Powiem szczerze, że te 4 godziny drogi do Baraniej Góry było dla mnie mniej wyczerpujące niż tutaj tą niecałe godzinę zejście na dół. Będziemy się żegnać z tym miejscem. Z tego miejsca, w którym teraz stoję, dokładnie jest piękny widok, ale jak widzicie, schronisko jest położone dużo niżej, pomiędzy drzewami. I tam już, jak wspomniałem, nie ma żadnego widoku. A my ruszamy w drogę powrotną. Wchodzi się już trochę lepiej po tych kamieniach niż się schodziło, ale nadal nie ma przyjemności tutaj z takiego właśnie klimatu. I nie to, żebym narzekał, bo uwielbiam, kocham chodzenie po górach, ale takie drogi są wyczerpujące. Poza tym, jak tutaj popada deszcz, to zobaczcie, tu już są delikatna woda, płynie sobie. A jak tu popada deszcz, to ja sobie nie wyobrażam, żeby tędy schodzić. O nie, tego sobie nie wyobrażam w ogóle. Moi drodzy, a przed nami jeszcze jedna atrakcja, ale no trochę wątpię, czy nam się uda tą atrakcję dzisiaj zrealizować, ponieważ mam jeszcze jakieś 4,5 godziny drogi do domu. Chciałbym wrócić przed zmierzchem, ale mam taką cichą nadzieję, że uda się zobaczyć to, o czym myślę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało czasowo, jak dojdę do miejsca, z którego będę już musiał wrócić do domu. Jaki jest czas do tego miejsca, o którym cały czas myślę i miałem taką nadzieję, mam taką cichą nadzieję, że byłoby to zwieńczenie całego pobytu tutaj właśnie w Beskidzie Śląsko-Żywieckim, ale czy się uda? Zobaczymy. Moi drodzy, muszę Wam powiedzieć, że niestety dzisiaj nie uda nam się zrealizować tego planu. Niestety. Zobaczcie, jak to wygląda na mapie. No bo jaskinia, do której chciałem iść i chciałem Wam pokazać, znajduje się w przeciwnym kierunku, do którego zmierzam. Mianowicie tu jest jaskinia, jak widzicie, po lewej stronie, a ja muszę iść tutaj w prawą stronę. O tutaj, jak hala barania. Muszę iść w tym kierunku, a jaskinia jest w zupełnie drugim kierunku. Jest do niej 2 kilometry, plus 2 kilometry muszę z powrotem wrócić do tego miejsca, żeby dotrzeć do węgierskiej górki, więc dziś nie zdążymy tam pójść, nie ma szans. To będzie nasza misja na kolejny wypad, na kolejną przygodę, bo ta przygoda już się pomału kończy. Jutro muszę niestety wracać do domu. Mój czas wędrówek po Beskidzie Śląsko-Żywieckim niestety dobiega końca. Została nam jeszcze tylko jedna rzecz do zrobienia. No i pyk. Właśnie tego mi tutaj brakowało. Rysianka, Hala Boracza i Barania Góra. Brakowało mi tego, by ten magnes zawisł na moim miejscu chwały. Są to wszystkie miejsca, które odwiedziłem. Teraz już wiecie, dlaczego tak bardzo zależało mi na tym, aby ten magnes zdobyć. On miał właśnie zawisnąć tutaj razem z innymi magnesami, które przywiozłem z Polski, ale również i z zagranicy. Bo zawsze, kiedy odwiedzam jakieś miasto, czy to w Polsce, czy wyjeżdżam za granicę, zabieram ze sobą na pamiątkę jakiś magnes, żeby on potem mógł zawisnąć tutaj. Misja została wykonana. Jestem szczęśliwy. Żegnam się z Wami serdecznie, drodzy widzowie. Jeśli moje nagrania podobają się Wam, proszę dajcie lajka, udostępnijcie albo zasubskrybujcie kanał. Tymczasem żegnam się z Wami i do zobaczenia gdzieś na szlaku. Trzymajcie się. Cześć!
Zapomniałem tego zrobić, jak tu byłem dziś rano pierwszym razem, więc zostawiam teraz coś w razie czego dla potrzebującego.